No cześć, witam Cię w mojej kuchni. Sezon na szparagi nadal trwa i ja mam dla Ciebie dzisiaj świetny przepis na zapiekane szparagi na cieście czosnkowym. Zaczynamy. Tutaj mam 200 gramów szparagów, jedno jajko, 120 gramów mascarpone, dwa ząbki czosnku przeciśnięte przez praskę, 40 gramów mąki migdałowej, jedna łyżeczka łuski babki jajowatej, 100 gramów sera mozzarella do posypania szparagów. I z przypraw będę używać sól, pieprz i paprykę czerwoną. Do miski wrzucam mascarpone, mąkę migdałową, jajko, czosnek, łuskę babki jajowatej i całość sobie najpierw wymieszam łyżką. Może tylko wystarczy łyżka, jeżeli nie, to później będę mieszać ręką. Ok, składniki mi się fajnie już połączyły. I teraz ciasto odstawiam na 10 minut, żeby związało. W międzyczasie ze szparagów odkroję sobie końcóweczki. Tu czuję, że jest twardsza, więc więcej tej części dolnej odkroję. Te cienkie są fajne, grubsze mają końcówkę bardziej twardą. I teraz je sobie tak tylko końcówkę obiorę. I teraz już obieram ostatniego szparaga. Ok. Szparagi pokroję sobie na mniejsze kawałki. Ok. Piekarnik sobie nagrzewam do 180 stopni, grzanie góra-dół. Tutaj mam taką okrągłą blachę o średnicy 23 cm i tutaj wkładam moje ciasto i rozsmaruję je po całym spodzie. Ok. Możesz do ciasta dodać soli, pieprzu. Ja tutaj po wierzchu posypię sól, pieprz i paprykę.
Ok. Teraz dam szparagi. Ok. Teraz całość posypię serem. Ok. I będę piekła przez 20-25 minut. Zapiekane szparagi na cieście czosnkowym.
Keto to życie,
Szparagi już są upieczone. Wypróbuj je w swojej kuchni. Daj mi znać w komentarzu, czy Ci smakowały.
się rozmarzy.
Smacznego Ci życzę i do zobaczenia w następnym odcinku.
Jej dania to skarb, z każdym kęsem radość w sercu mam. Jedz zdrowo, żyj zdrowo, keto to magia, radość i siła, co dzień cię wspiera. Jedz zdrowo, żyj zdrowo, tańcz w słońca promieniach. Keto to szczęście, z nim dojdziesz do celu.